Cześć, dzień dobry. Witajcie, moi drodzy, w ostatnich dniach września. Dzisiaj u nas piękna, słoneczna pogoda, naprawdę bardzo cieplutko, bardzo przyjemnie, chociaż noce, poranki i wieczory już są bardzo chłodne. Jak widzimy, pięknie mi tutaj kwitnie teraz werbena patagońska, ona bardzo długo kwitnie. No i potem będę ją ścinać, żeby się nie wysiała, chociaż i tak się tutaj na pewno mnóstwo jej wysieje. U mnie już jest to roślina bardzo inwazyjna, mam ją chyba w trzech miejscach w ogrodzie. No i jest z nią spory problem, bo po prostu siewki są wszędzie, zwłaszcza jeżeli macie kamyczki, tak jak ja tutaj mam takie podejście zrobione z kamyczków, no to tych siewek jest mnóstwo, trzeba je usuwać. Moi drodzy, pokazuję teraz Państwu mój przedogródek. On powoli się wypełnia. Jak widzicie, tych roślin jest coraz więcej. Było tutaj pusto. Kto ogląda moje filmy, ten widział, że była tylko sama trawa. Ja tutaj wyznaczyłam kilka rabat, no i powolutku sobie tutaj urządzam ten teren. Mam tutaj, jak widzicie, sporo róż, są też trawy, oczywiście kilka powojników, bo je bardzo lubię, kilka roślin zimozielonych i ten środeczek tutaj, czyli taka wisienka, można powiedzieć, na torcie, też się już powolutku wypełniła, chociaż brakuje mi jeszcze tutaj kilka sadzonek róż. Będę je sadziła późną jesienią, bo po prostu mają przyjść róże z gołym korzeniem. Wsadziłam tutaj taką sporą y, sosnę. Ona jest taka wersja kolumnowa, będzie wysoka i wąska. Na razie obok niej stoi właśnie tutaj bananowiec, ale on jest tylko tymczasowo, jak widzicie, jest w doniczce, więc tylko tak sobie stoi. Natomiast sosenka bardzo ładna, ma szyszki ozdobne i ona jest w takim kolorze lekko wpadającym właśnie w niebieski. Poza tym wsadziłam tutaj też judaszowca. On się powolutku wybarwia na taki mocno buraczkowy, bordowy kolor i też tutaj liczę, że będzie bardzo ładnie wyglądał w przyszłych latach. Na razie oczywiście wszystko jest młode, dopiero wsadzone w tym roku, więc też nie ma co tutaj oczekiwać jakichś spektakularnych efektów, ale najważniejsze, że się rabaty wypełniają. No i oczywiście przed nami jesień, więc będę sadzić na pewno sporo roślin cebulowych. Przed nami ołowniki, czyli roślinki, które są w dwóch doniczkach. Są to tak zwane niebieskie floksy. Kwitną one bardzo długo, praktycznie cały sezon. Mają piękny, jak widzicie, niebieski, lazurowy kolor. Ja je bardzo lubię. W tym roku obiecałam, że przesadzę je z tych doniczek, bo doniczki są dosyć małe do czegoś większego. No ale niestety nie zdążyłam i myślę, że na wiosnę w przyszłym sezonie to muszę zrobić. Ołowniki zimują w chłodnych, jasnych pomieszczeniach.
Tak myślę, do dziesięciu stopni musi być. U mnie bez problemu przezimowywują, chociaż często też się zdarza, że zrzucają liście, ale to nie szkodzi, potem i tak wyrastają nowe. Troszkę je przycinam, ale niezbyt dużo. No i potem oczywiście nawożę i kwitną. Można je oczywiście wraz z doniczką zadołować w ogrodzie, wtedy będzie to wyglądało tak, jakby roślina po prostu rosła z ziemi. Ja to trzymam sobie w doniczkach i tak w różnych miejscach, oczywiście niezbyt takich na pełnym słońcu, abym nie musiała cały czas je podlewać, bo one bardzo lubią wodę, no i bardzo też lubią nawożenie, żeby po prostu pięknie kwitły. Kolejna roślina to bylina, która teraz przepięknie kwitnie, czyli już właściwie jesienią, to pluskwica groniasta, bądź zwana też świecznicą. Piękne kłosy, delikatnie różowe. Tu już widzimy, że troszkę mi przekwita. Przyznam się, że kwitnie mi po raz pierwszy, pomimo że mam ją już chyba trzeci sezon. A to dlatego, że ona rosła mi w zupełnie innym miejscu. Tam miała pełne słońce i dosyć sucho. A ta roślinka lubi jednak wilgoć. To jest podstawą, aby ona Wam ładnie rosła. Przesadziłam ją właśnie wczesną wiosną, gdzieś w kwietniu, tutaj na to stanowisko. Tutaj mamy więcej cienia i jest zdecydowanie dużo więcej wilgoci. No i jak widzicie, roślina zakwitła. Co ciekawe, roślina bardzo pięknie pachnie, to znaczy ten zapach jest taki, o, taki słodki, taki, taki specyficzny. Nie wiem, czy każdemu muszę odpowiadać. Mi średnio się on podoba, ale jednak myślę, że jak ktoś ma jakąś taką mm, większą kępę, bardziej rozrośniętą, to zapach jest naprawdę bardzo mocno wyczuwalny. U mnie akurat kiedy tutaj się zbliżę, to wtedy czuję ten zapach. No z daleka niekoniecznie, bo to jeszcze młoda roślina, świecznica, zwana też pluskwicą groniastą. Przed nami trzy rośliny bardzo ładnie teraz wyglądające, bardzo ładnie kwitnące. Pierwsza roślinka to oczywiście penstemon. On, jak widzicie, część przekwitła, a część jeszcze kwiatostanów się nadal utrzymuje. Są to takie dzwonki w mocno takim różowym, trochę lekko bordowym kolorze. Środki są delikatnie białe. Bardzo lubię penstemony, bo długo bardzo kwitną. No i praktycznie u mnie są bezproblemowe. Tuż obok mamy rdest. Jest to rdest himalajski, który jest właśnie w takim kolorze czerwonym, mocno czerwonym, krwistym kolorze. Mam go także w kolorze różowym i to jest duża sadzonka, ta natomiast jest maleńka, ale jak widzimy, roślina już zakwitła, pomimo że była wsadzona jakieś dwa trzy miesiące temu.
I tuż obok trzecia roślinka, także bylinka. Jest to oczywiście marcinek, czyli aster jesienny w białym kolorze i żółte ma środeczki. Też niewielka roślinka, niska. Bardzo lubią ją wszelakie owady. Warto sadzić właśnie astry jesienne, bo jesień bez nich no, byłaby w ogrodzie smutna. One naprawdę dodają takiego koloru i rozjaśniają nam rabaty. Kwiatów jest mnóstwo, jak widzicie, cały czas się rozwijają, zwłaszcza gdy mamy słońce, jest tutaj mnóstwo różnych owadów zapylających. Jeszcze tutaj Wam pokażę nieco niżej, mamy kolejny aster, jest to taka młodziutka sadzonka, jeszcze nie pamiętam, czy mi nawet kwitła i on jest właśnie płożący. Zobaczymy, co on pokaże, bo już jak widzicie ma pączki kwiatowe. A nieco dalej po raz drugi już kwitnie mi przywrotnik na taki seledynowy kolor, po prostu przycięłam i zakwitła mi ta bylina po raz drugi. Bardzo lubię przywrotniki. I na koniec filmu jeszcze taka ciekawostka roślinna. Roślina, którą teraz Państwo widzicie, to clerodendrum bengei, czyli tak zwany szczęślin. Jest to roślinka rzadziej spotykana, a bardzo ładnie wygląda. U mnie oczywiście młodziutka, wsadzona w przedogródku, czyli dosłownie jakieś dwa tygodnie temu. Ma bardzo ładne liście z białym obrzeżem, takie niebiesko-zielone i też przepięknie kwitnie. Kwiaty są różowe. Akurat gdy kupiłam, nie kwitła, ale jak widzicie ma tutaj pączki kwiatowe. Kwiaty duże, takie nieco przypominające hortensje, mocno różowe. Tutaj akurat u mnie nie kwitnie, ale są pączki kwiatowe. Roślina ta, czyli clerodendrum, kwitnie w miesiącach od lipca do października. Jest to półkrzew bardzo atrakcyjny, dorasta do metra wysokości i nie jest w pełni mrozoodporny. Trzeba go bardzo mocno okryć na zimę, coś tego typu jak prusznik. Także na pewno trzeba o niego zadbać, zrobić porządny kopczyk. Kwitnie na pędach tegorocznych i bardzo lubi stanowisko słoneczne. I tym właśnie pięknym półkrzewem Was żegnam. Jest to jeszcze, dodam, odmiana Pink Diamond. Dziękuję Wam, moi drodzy, za uwagę. Życzę dobrej pogody, przyjemnej pracy w ogrodzie i zapraszam na kolejne moje filmy już w październiku. Trzymajcie się, cześć!